Zatem chcesz przemiany w stylu powrót do szkoły. Oby to był pomysł Vlada i o kłach możesz zapomnieć.
Dziękuję. Wiedziałem, że zrozumiesz. Nie jest typowym wampirem. Mój styl to emo. Vlad to ogólnie poważane imię.
Ach, tak, ale nie jest twoje.
Okej, Vlad, masz perukę.
O, zachęcasz go do tego?
Tak, gdy dokonują wyborów, powinniśmy je wspierać.
O, mam wrażenie, że właśnie to robię.
Tak, żeby się...
Odkryłem moje prawdziwe ja.
Cześć, ciociu.
Cześć.
Cześć, mamo. Tak się zastanawiam.
Niech no zgadnę. Kolejna mentorka wyleciała. Mówiłam ci, wytrzymaj z nią chociaż jeden dzień.
Wiem, mamo, i staram się, ale możliwe, że problem tkwi we mnie.
Słucham cię.
Okej. Niestety z Saszą mi się nie układa. Staram się być otwarta, no wiesz, nie? I być trochę jak ona.
Należy próbować nowych rzeczy.
O, przepraszam pana, właśnie rozmawiam z moją... Levi?
Levi'a nie ma.
O.
Jam jest Vlad.
Powinna się... Okej. Więc spróbuję zatem spojrzeć na świat z jej punktu widzenia, tak? Pomożesz mi z tym?
No już, spokojnie, luz, spokojnie, nie dasz rady z całym jej blaskiem. Nie śpiesz się.
Dobrze, więc może zacznijmy od cekinów? No wiesz, masz jakieś cekiny?
Czy ja mam cekiny? Czy ja mam cekiny? Uuu! Własnej matki nie znasz? Dobrze wiesz, że trzymam je tutaj, pokażę.
<laughs>
Czy o to ci chodziło?
Cóż, sama nie wiem, bo nie mam lusterka.
Nie szkodzi, skarbie, po prostu unieś kolano, a zobaczysz odbicie w spodniach.
Słuchaj, no, nie jest to ekstremalny zestaw, ale z całą pewnością przywykłaś do innego stylu, więc...
Tak.
Ha, to był krzyk zachwytu, czy wręcz przeciwnie?
Wow! Nia? Przeszłaś na jasną stronę.
Mam tego dosyć, to gruba przesada.
Okej, ej, chwila, czekaj, czekaj, Tess. Nia próbuje czegoś nowego. A gdy dokonuje wyborów, powinniśmy je wspierać.
Tak.
Zmiany dobre.
A co się jemu stało?
Jestem Vlad.
To niczego nie tłumaczy.
Słuchaj, Tess, nie podoba ci się, co?
Nie, nie, wyglądasz...
Ślicznie?
Bajecznie?
Nie, nie, nie tak.
Słodko?
Nie, bliżej.
Przekomicznie. Wiedziałam. Wiedziałam, że to będzie pomyłka. Neon, rewelka!
O, Sasza! Tak, sporo słyszałam o tobie.
Wszystko prawda?
Mamo, czuję zew nocy.
Okej, to był bardziej wampir niż emo.
Nikt mnie tu nie rozumie.
Uuu, to był emo. To mój Vlad!
Wyjaśnię później.
Spoko. Wpadłam zapytać, czy mogę pożyczyć się... Albo może Choć nie, ja w sumie nie muszę. Jadę z drużyną, więc zobaczymy się na festynie.
Okej, pa. Mów, przesada?
Doskonale, jak mała Sasza.
A ja nazywam ją nową Nią, wiesz? <laughs> Dobierzmy dodatki.
Ech, przepraszam, że musiałaś czekać.
Warto było, wyglądasz bajecz.
<laughs> Słyszałaś to, mamo? Wyglądam bajecz.
Wyglądasz bajecznie, wyglądasz bajecznie. Masz trochę. Brokat.
Mamo, co ja mam niby z tym zrobić?
Odpadły od spodni, skarbie, przyczep je z powrotem. Idź więc, podążaj w moje brokatowe ślady. Och, ależ dorosłaś. Pośpiesz się, żebyś nie widziała swojej matki we łzach.